Moi drodzy, przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji. Jedną z atrakcji jest bramka celnościowa. Jesteśmy oczywiście przed wielkim meczem Wisły Kraków i Ruchu Chorzów. Mamy też taką mniejszą wersję piłkarzyków. Oczywiście bawić. No a później na sam koniec jeszcze przejdziemy do wersji elektronicznej. Ale to wszystko przed nami, także moi drodzy, zapraszamy, bawimy się do samego rozpoczęcia meczu do godziny dwudziestej trzydzieści. Zapraszamy na strefę Go plus Bet.
Jakie tutaj typy na mecz? Powiedzcie.
Oczywiście wasze można są tutaj
E, trzy jeden
dwa zero.
wokół. Tak jak powiedziałem, już niedługo wrócimy do naszych zmagań sportowych.
No to jako specjalisty, człowieka, który zawsze był obok tych meczów, jaki wynik pan wytypował dzisiaj?
Moi drodzy, jeszcze dla was przygotowaliśmy dużo atrakcyjnych nagród.
Bo jednak jesteśmy tutaj na GoBecie, strefie, więc tu już można.
Ja mnie nie wolno typować, ale tak koło remisu mi się coś kręci.
W naszej strefie cały czas gość specjalny, ambasador marki Go plus Bet, Michał
Bardzo dziękuję.
dwa dwa, dwa dwa.
Listkiewicz. Moi drodzy, jeżeli